Nie wciskacie kredytów, tylko spełniacie ludzkie marzenia. Kredyt jest środkiem do ich realizacji, przepustką do lepszego życia, biletem do raju.
No to co, panowie? Czterej pancerni!
Dla czterech pancernych, tak jest!
Koreańczycy chcą stworzyć własny zespół na miejscu w Warszawie. Ty go zbudujesz.
Bierzemy to mieszkanie.
W czym mogę panu pomóc?
Chciałbym odmienić swoje życie.
Świetnie. Nie mógł pan lepiej trafić.
Chcecie rozjebać cały system finansowy w Polsce.
Ile?
1 000 000 dolarów.
Możesz mi powiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi?
No jak o co? O pieniądze.
Nie próbuj urządzić jej moim kosztem, bo ci się nie uda.
A jak kurs pójdzie do góry, to co? Ciesz się i zarabiaj.
Sprawdziłem wczoraj stan mojego zadłużenia i wie pani, ile wynosi? 4 miliony dolarów.
I jak sprzedaż?
Samych frankowych na 3 miliardy miesięcznie. Szaleństwo. Zaraz, a co z moimi udziałami?
Rozpieprzyli firmę na amen. Nas już nie ma, Mati, nie ma nas.
Kocham cię, rozumiesz? Naprawię to.
Już to słyszałam. Nie dotykaj mnie!
Wiem, że był u ciebie i prosił o pomoc. To teraz ja proszę.
Wyślij wszystkie papiery. Kilka dni. Załatwimy to po swojemu.
O czym myślisz?
Nam też się kiedyś musi udać, prawda?